Nie, proszę teraz.
Płynnie, spokojnie.
Się stresuję.
Kochani, to jest specjalny odcinek. Dzisiaj zabrałam y, mojego męża w moje ulubione miejsce. Ja już tu kiedyś byłam.
Nigdy nie słyszałem o tym, żebyś tutaj wcześniej była, więc są jednak tajemnice, które masz przede mną.
A. Kochanie, kochanie, byłam tutaj z racji chociażby swojego zawodu i tego, że uczyłam się strzelać do serialu Ślad.
Jesteśmy w Centrum Strzeleckim Kaliber w Warszawie, właściwie na granicy Warszawy. I tutaj Asia twierdzi, że będę mógł poczuć się jak Rambo, nie wiem, Clint Eastwood.
Mało tego, chcę udowodnić, że kobiety strzelają dobrze.
Właśnie, yy, chcemy też sprawdzić, czy to jest prawda, że kobiety strzelają lepiej od mężczyzn.
Zapraszamy tutaj cudownego pana Arkadiusza Słowikowskiego. Z panem Arkadiuszem się y, znam. Ty, Maćku, jeszcze nie.
Zrobimy to inaczej. Zrobimy to sekundę, zrobimy tak, albo tak, żeby było ładnie widać strzelnicę.
Czekajcie. O.
Ja będę tutaj po tej stronie.
Tak, tak, to teraz ustawiamy kadr.
Będę po tej stronie.
Dzień dobry Państwu.
Właśnie, ja muszę zdradzić jedną rzecz, panie Arkadiuszu, bo ja się boję broni. Mam respekt do broni, wiem, czuję, że to jednak jest coś, co trzeba szanować.
I to na początek jest bardzo dobra cecha.
A...
Dobra, a jaką bronią będziemy strzelać?
No ja proponuję na początek pistolet Glock.
To jest też Glock?
To jest Glock, to jest moja broń prywatna, także
Czyli pan jest normalnie chodzącym policjantem. Dobrze, to ja jestem, czuję się bezpiecznie przy panu. Czego nie mogę powiedzieć o mężu.
No dobra, to co?
jestem emerytowanym policjantem. Strzelamy zawsze w takiej postawie. Proszę nie odpoczywać na aniołki Czerlego, czyli
O, <laughs> o Boże!
to nie robimy tak, proszę pana. Coś tutaj się zacięło.
To są bardzo ważne informacje dla Jasi, bo Jasia jest taka trochę czasem.
Nieprawda, ja tu byłam i nigdy nie zrobiłam takiej rzeczy, wiesz?
Bo ci się nic nie zacięło.
Maciek!
W miarę jakoś w ten sposób odebrać.
O, ale to leci.
Nie szarpać.
To ja czy ty?
Ty zacznij.
Bardzo ciężko, pamiętam.
O, przeładowanie jest trudne?
Nie, nie kończymy.
Bo ja spocone mam ręce i się bardzo
Ze, ze
Ale ten
tak.
nerwów?
palec nie tu miał być, tylko na
Tak, ja wiem.
Czyli źle.
szkielecie.
Maciek, cicho.
No pistolet. Odciągamy i puszczamy.
Jest bardzo trudno dla kobiety, słuchajcie, przeładować.
Nie, to jest do opanowania.
Tak, już pan.
No, tu żeśmy się inaczej umawiali.
Chwila, chwila. Tak, sorry.
Że źle robi, prawda?
To ja się teraz żegnam.
Co ty zrobiłaś?
Żegnam się.
O, jest przeładowany, gotowy do strzału. Już od tego momentu zaczyna się i to samo, co było.
Tak, wiem. Nie, proszę teraz.
Płynnie, spokojnie.
Się stresuję. Wow! Jakie emocje?
Zobaczymy ten pierwszy strzał. Niech pani sobie złapie parę oddechów.
Ojej.
To jest ważne. Musimy...
Jakie poszło?
Ósemeczka.
No.
Słuchajcie, mam całe, jestem mokra. Ale czujecie siarkę?
Czujemy. Jaki to jest huk. Wow! I dlaczego we mnie tą łuską?
Znaczy prawy.
A jak teraz jest?
A ja zakładam, że jest dobrze, no, bo
Dobra.
Jezus Maria, jak ja się denerwuję.
patrząc tutaj po pracy na języku jest, powinno być ok. Wytrzymujemy tą chęć oddania strzału, bo już tam nas zaczyna korcić, żeby pociągnąć.
Wow, znowu we mnie.
Ale mi teraz odrzuciłaś rękę. Nie ma już.
Nie ma amunicji.
Słuchajcie, ja teraz mogę wam coś pokazać.
Odpoczywamy. Wreszcie.
<laughs> Ale to, to
Mokre.
Jak było?
tak, no ale niech pani zobaczy. Wszystko w czarnym.
Tak jest dobrze?
Palec ma na język spustowy naciskać opuszkiem praktycznie. Nie całym stawem, bo będziemy skręcać wtedy.
Trochę się stresuję.
Rewelacja.
Tak?
I tak, tak powinno być. Jak tak będzie, to
Wrzucam, wkładam magazynek.
przeładowanie. Palec z języka spustowego.
Nie, nie miałem tutaj, miałem.
Mhm, okej. Drugą dłoń dokładamy.
Tak?
Tylko zagłęb... No dobra. I teraz zgrywamy przyrządy i całą swoją uwagę kierujemy na przyrządy. A palec zaczyna się powolutku, spokojnie zginać i nie czekamy na strzał, nie wymuszajmy go. Pistolet strzeli w odpowiednim momencie.
Ojej, ojej, ale
Spokojnie.
Nie jest to przyjemne
łuska.
Trzymamy, nic się nie dzieje.
uczucie.
Nie, Maciek, nie, Maciek, uważaj.
<laughs> Nie odwracamy się.
Spokojnie, trzymam tak, trzymam to.
Broń cały czas trzymamy.
Tak.
Nic tutaj się nie dzieje. Złapać powietrze, tak jest. Nie, nie, nie przeładowujemy. To jest automatyczny pistolet.
Nie? A, to jest automatyczne.
Nie odkładasz, pamiętasz?
On już wyrzucił łuskę po to, żeby pobrać sobie nabój, nie?
Do piersi broń.
Dokładnie w to samo miejsce pan trafił.
Czyli cela mam dobrego, tylko...
Uważaj, uważaj.
Palec zdejmujemy z języka. Dobra. Wygląda na to, że dobrze.
Ostatni.
Już jak żona panu wylicza, to... <laughs>
Żona mi zawsze wylicza.
<laughs> Maćku, jest
Pieniądze, czas.
No, tak, to normalka.
świetnie, dajesz sobie. Teraz słuchaj, zrehabilituj się i daj dychę.
Śmiałaś się.
Właśnie chciałem...
I patrzymy na to.
No dobra, możemy przyłożyć tą drugą tarczę.
Przyłóżmy, przyłóżmy drugą tarczę.
Dobra, ale to jest nie fair.
Nie, nie. To jest moja plansza, a to jest mojego męża plansza.
Ale, jeśli mam być szczery, to ja mam jedną dziewiątkę.
To prawda.
No dobra, wygrałaś.
Dziękuję panu, panie Arkadiuszu. Bardzo nam było miło.
Gratuluję.
To jest naprawdę fantastyczne miejsce, bo od razu rodzi się we mnie brak agresji.
Ale... Co?
Nie mam ochoty już na żadną agresję dzisiaj.
Taka jest prawda.
Nie, ale to jest coś takiego.
I poza tym ludzie przychodzą tu się wyciszyć.
Przegrałem, ale, ale czuję się moralnym zwycięzcą, bo ja mam dziewiątkę.
I tak jest.
Dobra, nie, przyznaję, moja żona wygrała, strzela lepiej. To też ja bym wyciągnął z tego wnioski, kto tutaj jest dominujący w tym domu.
Złośliwy.
Ja jestem osobą, która się pod...
No tak, no można wyciągnąć też wnioski, kto powinien pójść na wojnę, jeżeli by takowa wybuchła, nie?
Tak, tak, to prawda. Ja się, ja się postanowiłem podporządkować, ja jestem pantoflem, bo moja żona mi dominuje, ponieważ to ona ma grande cojones.
Bardzo dziękujemy, panie Arkadiuszu, naprawdę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie Maćku.